Zaczynam dzień od obniżenia cen rzeczy, które wiszą jeszcze na Vinted, także sobie zaglądajcie, bo wszystko poobniżałam tak dosyć dużo, także może akurat coś Wam wpadnie w oko i dzisiaj też na pewno będę dodawała nowe rzeczy.
Ok, witam się z Wami oficjalnie i zacznijmy od tego, że wczoraj byłam w second handzie. Szukałam rzeczy na przeróbki. Ostatnio wspominałam Wam, że chcę ruszyć znowu z taką, może nie chcę tego nazywać serią, bo nie wiem, czy te odcinki będą pojawiały się regularnie. Natomiast chciałam troszeczkę pobawić się maszyną do szycia. No i bardzo fajnie, bo udało mi się kupić rzeczy takie z potencjałem, którymi będę mogła się zająć, także już Wam pokazuję. Najpierw mam dwa takie ogromne materiały, z których pomyślałam, że będę mogła uszyć znów te komplety, które swoją drogą na Vinted wyprzedały się po prostu bardzo <laughs> szybko, nawet się tego nie spodziewałam. Także jak będę miała chwilę, może się tym pobawię, bo wiem, że Wam się bardzo, bardzo spodobały. I mam taki żółty, który ma przepiękną strukturę, nie wiem, czy to zobaczycie, ale I'm obsessed, ja po prostu kocham żółty w tym sezonie. I mam też taki ultra cute w serduszka, który może wyglądać naprawdę bardzo fajnie, tak vintage, także nimi się pobawię. Mam też inne materiały jeszcze z tych starszych, ale to Wam pokażę przy okazji tego szyciowego odcinka. A tutaj mam całą reklamówkę rzeczy, które kupiłam. To jest taka koszula dość elegancka i długa. Mogłabym teoretycznie nosić ją spokojnie jako sukienkę, ale wymyśliłam, że zrobię z niej taki komplet. Coś takiego jak mam teraz, tylko bez tego wiązania. Tutaj coś zresztą pokombinuję. Chodzi mi o zrobienie krótkich shortów albo spódniczki. No i właśnie góry takiej cropped. Ja już kiedyś taki komplet zrobiłam i też się sprzedał, bo po prostu mi się zwyczajnie znudził. Mam też taką białą vintage koszulę z takim przepięknym, zobaczcie, haftem tutaj i kołnierzem. Ona jest naprawdę piękna, ale brakuje w niej przede wszystkim guzików, więc będę musiała to doszyć. I też zastanowię się, czy jej nie obciąć, bo ja w ogóle kocham te koszule cropped. Możecie mi napisać, co myślicie, ale uważam, że do takich koszul, zwłaszcza właśnie cropped oversize'owych, wcale nie trzeba mieć jakiejś super sylwetki, dlatego że wbrew pozorom one super maskują. Mam też kolejną czarną koszulę, która również będzie przerobiona na komplecik, chyba z shortami w tym przypadku. Tutaj mam jeszcze zwykłe białe dwie koszule, których nie będę Wam pokazywała, jeszcze nie mam na nie pomysłu. Ale tutaj mam również koszulę do przeróbki. Tutaj jest jedna w krateczkę pastelowa i tutaj druga ma świetny kolor, naprawdę, także no.
Tak to wygląda. Niebawem możecie się spodziewać takiego odcinka z serii Przerabiam ubrania, będę szyła. Mam też kilka pomysłów na uszycie czegoś od podstaw, między innymi tych kompletów i chciałabym Wam tutaj bardziej pokazać, jak to zrobić. I bardzo, bardzo chciałam jeszcze uszyć ogrodniczki, takie materiałowe, coś w tym klimacie, co tutaj Wam się gdzieś pokażę. Marzą mi się takie, a wiem, że sama jestem to w stanie uszyć prawdopodobnie dość szybko, więc nawet nie będę szukała w sklepach. Zresztą nie mam pojęcia, czy znalazłabym takie, jak chcę. Także tak wyglądały moje zakupy wczorajsze z second handu i już nie mogę się doczekać szycia. Ostatnio uświadomiłam sobie, jak tęsknię za maszyną i myślę, że na weekend sobie wyciągnę, bo wiecie, w tygodniu nagrywam, montuję i byłoby mi ciężko to ogarnąć, ale myślę, że w sobotę, tak na całą sobotę, właśnie ona zagości na moim stole i będę sobie po prostu szyła, oglądając jakiś serial. Zobaczcie, ta koszula ma na przykład taką idealną długość, jak na to, co chcę zrobić, dlatego że ucięłabym ją gdzieś tutaj, żeby ona właśnie była taka cropped, ta koszula będzie taka też oversize'owa wtedy, ale spokojnie będzie można nosić pod nią na przykład jakiś koronkowy crop top, czy właśnie taki stanik koronkowy. No i ona ma teraz taką długość, zobaczcie, dotąd. Nie jest źle, ale no nie chodziłabym w takiej krótkiej, <laughs> nie czułam się komfortowo, dlatego jak ja to obetnę, to automatycznie ta część ze spódniczką pójdzie trochę niżej, gdzieś na tą wysokość, więc to mi się przedłuży mniej więcej o tyle. I sądzę, że to może być naprawdę fajny komplecik. I podobnie zrobię z tą drugą czarną. Wtedy, kiedy zrobiłam już ten komplet, gdzieś Wam może tutaj wstawię zdjęcie, jak on wyglądał, to ja pamiętam, że w nim chodziłam faktycznie. I to była taka super rzecz na takie eleganckie wyjścia, ale właśnie taka nieoczywista, więc mam nadzieję, że to wyjdzie też podobnie. Ta koszula nie ma guzików, więc ja tutaj sobie muszę przytrzymać i ona też jest trochę krótka, a jestem w samej bieliźnie, więc nie będę Wam pokazywać, jak wygląda, chociaż może tak o, jak to <laughs> wygląda w całości. Ale ona też jest przepiękna i teraz możecie z bliska zobaczyć ten kołnierz, no naprawdę cudo. I zastanawiam się cały czas, czy jej po prostu też nie obciąć na taką cropped, chociaż taka też jest fajna. No mam spory dylemat, muszę Wam powiedzieć, ale to bardziej będę myślała w tym odcinku z przerabianiem ubrań już. Ale naprawdę tą koszulą jestem zachwycona i myślę, że możecie się spodziewać, że te rzeczy przerobione też wylądują na Vinted na pewno, bo ja, jak wiecie, oszczędzam miejsce w garderobie już, a myślę, że ktoś z Was się ucieszy, jak coś takiego będzie mógł sobie kupić. Muszę Wam powiedzieć, że ta koszula jest też świetna, zupełnie inna, mimo że też czarna. Ona jest, mam wrażenie, minimalnie dłuższa. Fajnie, że nie ma tutaj też tych rozcięć z boku, bo będzie łatwiej mi ją przerobić, nie będę musiała nic zaszywać. I ona na odmianę ma troszeczkę taki bardziej sportowy look i w momencie, jak zrobię z tego ten komplet, no to w ogóle będzie już moim zdaniem sztos. Ja sobie specjalnie w niej teraz podwinęłam rękawki. Myślałam na początku, że zmienię te guziki na czarne, Ale wygląda to naprawdę super i tak samo ucięta koszula, pod to stanik koronkowy czarny i spódniczka będzie super, także ja już się nie mogę doczekać przeróbek i nie mogę się doczekać, jak wyciągnę maszynę. Na pewno będzie to w ten weekend. A kolor tej koszuli, teraz to możecie zobaczyć, jest tak piękny i też na pewno z nią coś wymyślę. Fajnie nawet wygląda zapięta po prostu. Na początku zaczęłam te rękawy podwijać, ale tutaj akurat podoba mi się w ten sposób. I to jest w ogóle, mam wrażenie, identyczny kolor jak taki komplet z nowej kolekcji Laurelli. No to jest praktycznie dokładnie identyczny kolor. No z tego niestety komplet nie zapinałam jej do końca. Z tego komplet mi nie wyjdzie, bo ona jest za krótka. Musiałabym mocno tutaj pokombinować, ale może coś wymyślę. Nie wiem teraz, czy ją przerabiać nawet, bo ona jest naprawdę bardzo ładna. I w sumie, no teraz się nie rozepnę, bo nie mam bielizny, w sensie stanika pod spodem, ale tak sobie pomyślałam. Zobaczcie, czarne shorty, koronkowy stanik pod spód, tak jak teraz jest w trendach, ewentualnie nawet nie koronkowy, ale jakiś taki, wiecie, ozdobny. I rozpięta ta koszula. Muszę to jeszcze przemyśleć, także nie zdecydowałam, że na pewno będę ją przerabiać. Okej, ale z tej nie wiem, czy nie powstanie taki piknikowy komplet ze spodenkami. Nie wiem też, czy mi starczy tego materiału, najwyżej go z czymś połączę, bo ta koszula jest w ogóle również przepiękna. Jest bawełniana i świetnie moim zdaniem wygląda. Nie jest po prostu za szeroka, także na taki komplet właśnie piknikowy w takim stylu wydaje mi się, że może być fajna. No jak już przymierzam, to stwierdziłam, że tą też chcę sprawdzić. I się mega jaram. W ogóle muszę Wam opowiedzieć taką anegdotkę a propos tego, w którym momencie człowiek zdaje sobie sprawę, że jest już takim, wiecie, w pełni dorosły i ma dorosłe jakby problemy, dorosłe życie i musi podejmować dorosłe decyzje. Śmiałam się strasznie, bo poszliśmy no, ostatnio z Zygą do Mediamarktu, dlatego że bardzo chciałam kupić sobie Dysona do włosów. Ja o tym Dysonie już mówię dosyć długo w ogóle na kanale, też na Instagramie i cały czas gdzieś tam wahałam się z tym, czy faktycznie to będzie dobry pomysł, czy to będzie dobry zakup. No i ostatecznie już byłam praktycznie, no byłam na tego Dysona po prostu zdecydowana, ale okazało się, że go nie ma, mimo że na stronie pokazywało zupełnie inaczej. No więc na początku byłam strasznie smutna, bo już się nastawiłam, ale będąc w sklepie, Zauważyłam też odkurzacze Dysona i ogólnie to ja nigdy nie interesowałam się jakby tematami odkurzaczy od nich. W ogóle mnie to jakoś nie interesowało i nie sądziłam, że to będzie rzecz, która będzie nam potrzebna. No i ja sobie na te odkurzacze tam pobieżnie popatrzyłam. Wróciliśmy do domu i zaczęłam oglądać różne filmiki na temat odkurzaczy właśnie. Takie wiecie, pokazowe, jak one działają. No i zdecydowałam, zaproponowałam Zydze, że może w takim razie kupimy jednak odkurzacz, że ja nawet z tego mojego Dysona mogę zrezygnować, bo chyba odkurzacz to będzie jednak coś bardziej praktyczniejszego. No i kupiliśmy tego Dysona i muszę Wam powiedzieć, że to był jeden z lepszych, takich większych zakupów do naszego domu. Pierwszym był zdecydowanie takim dobrym wyborem Thermomix. Natomiast Dyson, słuchajcie, dopóki go nie miałam w domu, nie sądziłam, że ja tak bardzo go potrzebuję, dosłownie. Jak wiecie, my mamy psa, no więc wszędzie jest pełno, pełno włosów, po prostu no codziennie. Często bywało tak, że ja odkurzałam takim normalnym odkurzaczem, wiecie, cały dom w jeden dzień. No i już rano następnego dnia widać było niestety tą sierść i to było tak frustrujące, a też nie chciało mi się tak naprawdę każdego mojego poranka zaczynać od rozwijania tego kabla. Ja też nawet już w samym tym pokoju mam dość dużą przestrzeń i musiałam się po prostu przełączać do dwóch różnych, trzech nawet różnych gniazdek, chcąc odkurzyć jakby całą powierzchnię. I było to strasznie upierdliwe. No więc ten Dyson to jest po prostu zbawienie. Nie dość, że jego moc mnie w ogóle zaskoczyła. Jeszcze może, jeśli będą pytania, my zdecydowaliśmy się na ten model V10, dlatego że przeczytałam różne opinie wzdłuż i wszerz i ludzie bardzo polecali właśnie ten model dla właścicieli zwierząt. On ma ponoć jakąś tam dodatkową szczotkę, ja teraz nawet mam ją założoną, która jest właśnie dedykowana do włosów, do sierści. I muszę Wam powiedzieć, że jest sztos, naprawdę. Zbiera po prostu wszyściutko, jestem w stanie odkurzyć mieszkanie w mgnieniu oka, dosłownie. Dodatkowo jestem w stanie odkurzyć innymi końcówkami kanapę, prześcieradło, jak bąbel się nam czasem właduje do łóżka, to po prostu, wiecie, rano też zostają kłaczki po nim. No to ostatnio co rano robię coś takiego, że zmieniam końcówkę i całe prześcieradło po prostu tą specjalną końcówką sobie czyszczę. Zajmuje mi to nie więcej niż pół minuty, a mamy czyste prześcieradło. Także ja z mojej strony bardzo polecam, zwłaszcza jeśli macie zwierzęta. No, dla mnie to jest po prostu taka odmiana życia, dosłownie o 180 stopni i rzecz, no tak jak powiedziałam, dopóki nie spróbowałam, to nie wiedziałam, że jest mi tak strasznie potrzebna. Także możecie sobie poczytać więcej na necie. Jeśli chodzi o baterię, to nie mam też się do czego przyczepić. My mamy dość duże powierzchnie na jednym ładowaniu, ja na maksie. Na tym maksymalnym trybie jestem w stanie odkurzyć wszystko bez ładowania. Więc cieszę się bardzo z tego zakupu i właśnie a propos tych dorosłych decyzji wybrałam, można powiedzieć, zamiast Lokówko suszarki na ten moment, odkurzacz, bo wydawało mi się to jednak bardziej taką rozsądną decyzją i jesteśmy mega zadowoleni. No i jeszcze co jest tutaj plusem, to cokolwiek mi się gdzieś, wiecie, rozsypie, wczoraj na przykład gotowałam, rozsypało mi się cukier na podłodze, to nie musiałam wyciągać tego ciężkiego odkurzacza z kablem, tylko sięgnęłam sobie obok po Dysona, ściągnęłam go z tej stacji ładowania i tak naprawdę po 20 sekundach miałam odkurzone całe tutaj, całą tą przestrzeń kuchenną. Także super. Jak macie, to możecie napisać, co myślicie i czy również jesteście tak zadowoleni, jak ja.
Właśnie zobaczyłam, że skończył mi się mój ukochany balsam, także musiałam rozciąć pudełko i jeszcze wydobywam jakieś resztki ze środka, ale słuchajcie, to jest cudo, naprawdę. Firma Arbonne, ta seria i zapach po prostu jest obłędny. Jeśli lubicie zapach grejpfruta i takiej świeżości, to totalnie Wam się sprawdzi. Także możecie do mnie pisać na Instagramie w celu zamówienia. No, także ja <laughs> wydobywam jeszcze resztkę ze środka i na pewno czeka mnie zakup kolejnego, bo jest świetny. Ale teraz przypomniało mi się, że mam jeszcze olejek z tej serii i on jest równie, równie fajny. Także teraz nałożę go sobie na całe ciało i fajne jest to, że on nie zostawia tak jak oliwka takiej tłustej warstwy na długo, tylko bardzo ładnie się wchłania po krótkim czasie, a świetnie nawilża.
Nic tak nie cieszy jak nowe książki, dlatego pokażę Wam, co ostatnio zamówiłam w Empiku. I powiem Wam szczerze, że trochę poszalałam, trochę tych książek jest, ale za to będę wystawiała teraz na Vinted wszystkie książki, których już w swojej bibliotece nie potrzebuję. Już ostatnio o tym mówiłam na filmie, ale jakoś nie miałam czasu się za to zabrać, bo tam trzeba pospisywać te numery i tak dalej, także dzisiaj na pewno to zrobię. Myślę, że jak ten vlog wleci, to dzisiaj wieczorem możecie zajrzeć na Vinted, żeby sobie sprawdzić. No i co ja tutaj mam? Książka mojej ostatnio jednej z ulubionych autorek. Ja zaczynałam od tej, nie pamiętam teraz tytułu, ale tutaj mam November 9. Dalej Hopeless. W ogóle ta okładka mnie tak urzekła. Ok, i jeszcze jedna książka tej autorki, Ugly Love. Ja teraz jeszcze czytam jedną, tą najnowszą, Remains of Him. Jest po prostu świetna. Boję się drugiej połowy tej książki, bo słyszałam, że ludzie od połowy zaczynają mocno beczeć, a ja jestem strasznie wrażliwa w kwestii książek. No i tutaj dalej co mam?
Idealna niania, ponoć super thriller. I te książki kupiłam oczywiście przez internet w Empiku. Pamiętajcie, żeby tak robić, bo jest znacznie taniej i zapłaciłam za nie za każdą naprawdę. Teraz jeszcze były wyprzedaże, więc czasem te książki wychodziły po 15-14 zł. Ja o tym też słyszałam. Ja też powiem Wam, że jak ja przeczytam te książki, to prawdopodobnie po jakimś tam czasie część z nich przynajmniej, do których raczej już nie będę chciała wrócić w przyszłości, wystawię na Vinted znacznie taniej. Apartament, kolejny thriller, ten wzięłam z ciekawości, bo... No i właśnie, zobaczcie, w Empiku cena regularna 44,90, a ja za nią zapłaciłam chyba 16 zł. Nie rozumiem. Obiecałem Ci gwiazdy, to też wzięłam z ciekawości. Mam tutaj jeszcze dwie książki. To jest pierwsza część, to jest druga. Również ich jestem bardzo, bardzo ciekawa, a ostatnio znowu złapałam jakąś taką fazę na czytanie, więc bardzo się cieszę, bo nie czytałam w ogóle wcześniej bardzo długo. Tak naprawdę ostatnią taką książkę przeczytałam chyba w marcu albo kwietniu i później miałam totalny przestój, także cieszę się, że wracam. I ostatnia to jest Folwark zwierzęcy. Bardzo chciałam to przeczytać. Wyobraźcie sobie, że ja tego nigdy nie czytałam. Nie wiem, jak to się stało. Słyszałam o tej książce bardzo dużo, a nigdy nie miałam okazji. I ona w ogóle kosztowała jakieś 8 zł, więc tym bardziej wzięłam i zobaczymy. Jeszcze mam ochotę przeczytać tą drugą tego autora, to jest chyba 1984 czy coś takiego. No więc jak skończę tą, to muszę pomyśleć.
Jak widzicie, spore zamówienie, ale powiem Wam szczerze, że książki to jest akurat coś takiego, na co mi autentycznie nie szkoda pieniędzy. Oczywiście nie mówimy o jakiejś fortunie, ale właśnie z ciekawości, za te wszystkie książki, które tutaj widzicie, ja zapłaciłam około 160 zł. Chciałam sobie po prostu kupić coś takiego, wiecie, fajnego, a teraz już raczej nie kupuję za dużo ubrań, więc zdecydowanie książki są lepszym wyborem aktualnie dla mnie.
I możecie mi napisać, co Wy ostatnio fajnego przeczytaliście, może się zainspiruję. A jeszcze jeśli chodzi o seriale, zobaczcie koniecznie, koniecznie serial The Boys. On jest dostępny na Amazonie, jak coś. I oh my god, cudowny. Nie byłam przekonana w ogóle, jak Zyga mi go zaproponował. Pierwsze dwa odcinki obejrzałam tak, czy ja to chcę na pewno oglądać, czy to są moje klimaty. A teraz już jesteśmy w trzecim sezonie i będziemy go kończyć właściwie za niedługo. I to jest kosmos. Super serial, naprawdę, także sprawdźcie.